Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Kochani moi, wracając do Polski z Włoch, dziękuję Panu Bogu, że mogłem dojechać do tego miejsca. Tutaj, peryferię Wiednia, aby na chwilę się zatrzymać, pomodlić. Kahlenberg to właśnie tu, w tym miejscu, można powiedzieć, bije część serca polskiego. To tutaj, jak wiemy, wielu gromadzi się, aby również i dziękować za to wielkie zwycięstwo. tysiąc sześćset osiemdziesiąty trzeci rok. Polski król Jan trzeci Sobieski zwycięża Turków, a więc broni chrześcijaństwa. Moi drodzy, tu za mną widać te lasy wiedeńskie. To była bardzo ciężka walka. Pomimo że proporcje sił były tak bardzo zróżnicowane. sto tysięcy wojsk tureckich, dwadzieścia dwa polskich, a jednak zwycięstwo, wielkie zwycięstwo, bo Jan trzeci Sobieski przed wyruszeniem na tę wielką odsiecz modli się na Jasnej Górze i prosi Matkę Bożą o pomoc. A później, kiedy w tym kościółku, moi drodzy, za chwilę go pokażę, tutaj za mną, w tym kościółku, który jest polskim narodowym sanktuarium. Zobaczcie, jaki piękny. To właśnie tutaj modlitwa. I król Jan trzeci Sobieski, jak wiemy, przez cały czas mszy świętej poprzedzającą bitwę, moi drodzy, modli się, będąc na klęczkach. Właśnie na klęczkach się zwycięża. Tak, moi drodzy, w tym Wielkim Poście właśnie szczególnie pamiętajmy o tym. I zawsze na klęczkach przed Jezusem. Dlatego w tym miejscu modlę się, abyśmy nigdy z tych klęczek nie powstawali, bo wtedy jest zwycięstwo. Pomimo prześladowania, trudnych chwil. Ale w tym miejscu również był święty Jan Paweł drugi trzysta lat później, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok. I modli się tutaj, a także święci kaplicy Matki Bożej Jasnogórskiej. To wielka łączność z Królową Polski. Kochani moi, więc dziś szczególnie modlę się też o to, abyśmy pamiętali o tych wielkich wydarzeniach, ale przecież święty Jan Paweł drugi, jak Jan trzeci Sobieski, ratuje świat od właśnie tego wszystkiego,